Gala, moi kochani, witam was w kolejnym horrorze. Dzisiaj gramy w grę, która się nazywa Salt. Gramy w grę troszkę masło maślane. Jest to gra najprawdopodobniej kogoś, kto pochodzi z Rosji albo Ukrainy, o ile dobrze pamiętam. Tutaj tego nie ma. Ale gra jest po angielsku i co najlepsze, jest na Unreal Engine 5, więc jestem ciekaw, jak będzie wyglądać gra, która jest troszkę, jak ja lubię to mówić, rozpikselowana. Jednocześnie ma styl takiego trochę... No wskakuj, wskakuj. Oj, małpa znowu przyszła. Przyszła znowu małpa. No, jak mówiłem, daje takie vibe'y gry z PlayStation 1. Jest to horror, nie wiem, czego mogę się po nim spodziewać, ale mam nadzieję, że nie obudzę moich wspólnych domowników. Kot mnie już tutaj męczy, piecze ciasteczka. No i co no. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, komentarza oraz subskrypcji. I zaczynamy. Horror Engine. No, to mi się nie podoba. Triglav Demanding Sacrifices. Oj, gra się źle zaczyna. Mogę zatrzymać? Zatrzymałem. Zwiększymy troszkę ilość tego. O kurde. Nie widzieliście tego. Tutaj znalazłem pierwszy błąd w grze. Jak klikniecie Escape, to gra tak naprawdę się nie zatrzymuje. Continue the game, exit to the main menu. Najpewniej rosyjski. Tab. Mój mózg. Get to your apartment. Spoko. Ale się kręci się. Tak wygląda mój mózg? Nie, no niemożliwe, za duży. Dobra, musimy dostać się do domu, ale jak ja mam to zrobić? Mogę biec? W którą stronę mam iść? A co tutaj jest? Nie wiem co to... A, to jest chyba ten. Na prąd. Nie wiem, w którą stronę mam iść. Najprawdopodobniej do tego bloku. O! No dobra, no to w takim razie idziemy. Jest tutaj jakieś wejście? Najprawdopodobniej nie. No zobaczmy. Może powinniśmy iść w tą stronę? Pójdziemy w prawo, zobaczymy. Może coś... Okej, nie mogę iść w prawo. Dobrze, że ta gra nas zablokowała. Oj, w takich horrorach to lubię niewidzialne ściany. Co, kicia, co? Będzie na mnie siedzieć, jak krzyknę, to mnie kurde zabije ten kot. Tak, wróć do swojego mieszkania. Zaraz wrócimy. Dobra, kotek. Spadaj. Za ciężka jesteś.
Całkiem spokojna okolica. Jeden wielki szary blok. Nowoczesne jasne światła, a tutaj nagle żółta lampa. Jest godzina 2:54, więc to raczej nie jest papieska godzina, żeby zaświecić na żółto, no ale cóż, no, może się czepiam po prostu. Śmietnik rozwalony? O, no najprawdopodobniej w Polsce jesteśmy. Okej, wydaje mi się, że powinienem skręcić w tą stronę i chyba wejść do tego mieszkania. Jest tutaj jebitnie wielki kot. Tak? Cześć kumplu, mogę? Cześć. Cześć byku. No, fajny kitku, fajny. O kurde, a tu co jest? Coś leży na ziemi. Nie wiem, czy powinienem to podnieść. Co to jest? Some kind of head from an old doll. Looks a little creepy. No oczywiście, że przerażająco to wygląda. Kot, zjeżdżaj. Dobra, myślałem, że ktoś tu jeszcze jest. Wow, jakiś błąd znowu widziałem. Dobra, nieważne. Wejdźmy do bloku. Miejmy nadzieję, że to jest nasze wejście. Tak, to jest nasze. Dość długi ten kod wpisałem. Okej, weszliśmy. Mogę sobie browara wziąć? A mogę je przewrócić? Przecież są jeszcze nieotwarte. Efekty dźwiękowe bardzo dobre. Wow. A to co? Wniemanie propal czelowiek. Okej, dalej tego nie będę czytał. Okej. Jest to po prostu plakat z osobą, która zaginęła. Tak samo tutaj. Głównie kobiety. A nie, tutaj jest mężczyzna, który dziwnie wygląda. Jego twarz wygląda, jakby w czacie GPT została wygenerowana. Kolego, kim ty jesteś?
Ale ty okropnie wyglądasz. Co ty masz za głowę dziwną? Ty mnie nie pobijesz? Dobra, ty, zostaw mnie. Pewnie dziadek pijany i tyle. Na szczęście nas nie śledzi. Dobra, dziadek se chilluje bombę, ja go nie będę go męczył. A mogę wejść wyżej? Chyba mogę. Tutaj coś jest? O, tutaj też mogę wejść. A na dole też mogłem być. A, kotek. Jak nie królik, to kotek mnie męczy. To jest już niemożliwe. Chodź. Nie. No, siadaj. Dobra, to zejdźmy na dół. Zobaczmy tutaj. Otwórzmy drzwi. Zamknijmy. Mogę to zamknąć na kłódkę? Chyba nie mogę. Chyba nie mogę. A, ała, ała. Moje kolana. Wreszcie jestem w domu. A raczej w mieszkaniu. Jestem okropnie głodny. Mam nadzieję, że jest coś <laughs> zjadliwego w lodówce. Zobaczmy. Mój mózg? Weź żarcie z lodówki. Wow. Oczywiście kwadratowa sofa, bardziej tapczan w sumie. Dywan na ścianie. Browar. Widok na blokowisko, na moją dzielnię. Zegar, która jest godzina? 2:00 w nocy. Nieźle. Tutaj co jest? Toaleta? Aha! <laughs> Anime dziewczynka w kuchni. W ogóle dlaczego lodówka jest na zewnątrz, a nie w kuchni? Jakby tutaj mogła się zmieścić na spokojnie. Telefon, jakiś pączek, jakieś konserwy, petownica. Co my gopnikiem jakimś jesteśmy? Najprawdopodobniej tak. Dlaczego ty masz anime dziewczynkę, kurde, na plakacie? Znaczy na ścianie. A tutaj jest pewnie toaleta. Ta, jest toaleta. Mhm, piękny pattern, wanna. Nie, no to się powodzi koledze. Zobaczmy, co jest w lodówce. Mhm. Dobra, nieważne. Nie powodzi się.
Podgrzejmy sobie lasagne w takim razie w mikrofalówce. Kot chilluje bombę, mam nadzieję, że... <laughs> Mam nadzieję, że mnie nie dziabnie pazurami. Oj, mam nadzieję, że mnie nie dziabniesz pazurami. Co, kula? To jest kula w ogóle. Co ja teraz robię? W samej ciemności wcinam sobie. A, zjadłem sobie przed mikrofalówką. Teraz muszę wziąć prysznic. No, a gdzie go zabiorę? Umcy, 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 umcy. Ui, ui. Dobra, koniec zabawy. Chodźmy się umyć. Mogę jeszcze otworzyć lodówkę? Tato. No nie wiem, czy powinienem odpowiadać na to. Mogę zgasić światło? Mogę spojrzeć przez Judasza? Cześć, dziadek. Cię kurwa za kark złapię. Dzień dobry. Jestem twoim sąsiadem z góry. Czy możesz mi dać trochę soli? Czemu ty chcesz sól o 2:00 w nocy? Gotuję coś i... Niestety nie mam szczęścia, nie mam soli. Dobra, zaraz ci przyniosę, byku. Mogę drzwi zamknąć? Zaraz ci przyniosę soli. Sól jest pewnie... Tak. O, wziąłem do inwentarza. Miejmy nadzieję, że się nie wpuścił. Dobra, no wezmę prysznic w takim razie. Zniknął sobie gość, nie? Poprosił o sól. Miejmy nadzieję, że tu go nie spotkam. Na szczęście nie. No to by było w sumie ciekawe i jednocześnie zbyt proste. Umyliśmy się w ogóle super pattern. Okej, jedyne co mi zostało to zabrać śmieci. Się położyć spać? Okej, wynieś śmieci. Śmieci są najprawdopodobniej w kuchni, przy anime dziewczynce. To są te śmieci? Nie, to są te śmieci. Asę podniosłem. Mam sól ze sobą? Miejmy nadzieję, że mam w inwentarzu. O, nie mogę zobaczyć, co mam w inwentarzu.
Ciekawe, czy spotkamy tego ziomka. No myślę, że spotkamy, jak będziemy wracać. Chociaż już ja bym w ogóle drzwi nie otwierał. O 2:00 w nocy troszkę niebezpiecznie, szczególnie w słowiańskim kraju. Poza Polską. No. Ale gdzie mam te śmieci wyrzucić tak naprawdę? Szkoda, że nie ma tutaj mapy. Wiem. Już wiem. Tutaj muszę wyrzucić, bo tutaj jest śmietnisko. Co, gość się pojawi zaraz przy mnie? To by było ciekawe. Mogę to gdzieś tu wrzucić? Tak. Nie no, bez przesady, gościu. No już mogłeś dać tą animację, że kładziesz śmieci. Wróć do domu. Dwa razy nie musisz mówić. Ja już wracam na pełnej. Kotek zniknął. Bip, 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 bip. Najprawdopodobniej znowu spotkamy tego dziwnego dziadka. O dziwo nie. Może znowu się pojawi w tamtym miejscu. Albo będzie w naszym domu, bo przecież nie zamykaliśmy drzwi na klucz. A, jeszcze wyżej. Oho, drzwi są otwarte. Czy ja je zamykałem? Wreszcie mogę iść. Kot, spierdalaj. Wreszcie mogę iść do łóżka. Poczekajcie chwilę, muszę tego kota ogarnąć. Same problemy z tymi zwierzakami. No dobra, wróciliśmy do domu. Drzwi są otwarte. Nie pamiętam, żeby to było otwarte. Czyżby dziadek sobie pozwolił wejść? Okej, dobra. Zamykamy wszystkie drzwi w takim razie. Idziemy się położyć. Nie podoba mi się to, że w tej grze nie ma sprintu. Ja w każdym tytule lubię, jak jest sprint. No słyszę, że ktoś jest, zaraz się obudzę.
No. Co to kurwa? Sprawdź przednie drzwi, no. Drzwi wejściowe. Halo. Jakieś ślady. To jest krew. Ja bym nie wychodził. Prowadzą na piąte piętro. No ja tego nie widzę, bo jest za ciemno. Nie wiem, czy powinienem iść na górę, ale chyba pójdę. Halo? Panie Janu... Kurde. Panie Januszu. Dziadek, co tu się dzieje? Jakieś owoce? Co to jest? Bongo jak? Nie. Co to jest? Jak grzyby jakieś. Czy co? No i sól. 50 kg. Tutaj też jakieś jabłka. Po co gościowi tyle soli? O, co to? Klucz. Nie wiem, od czego to klucze. Tutaj co jest? A tu? Co? Jakieś świeczniki? Ktoś tutaj na nich jest. Dużo śmieci. A tu co jest? Boże. O mój Boże. Jest jebanym zabójcą. Chciał zasolić korpsy? Sól jakoś działa na ten? Zaraz. Co to jakiś ziomek se leży wytatuowany, jakaś pani, jakiś pan. Nie wiem, od czego są te klucze. Zostawiłem drzwi otwarte. Gdzie jest mój telefon? Tu jest mój telefon. Nie sprawdziłem łazienki. No to tak, to muszę się uspokoić, muszę się uspokoić. To było przerażające, co zobaczyłem. Wdech, wydech. Muszę zadzwonić pod 112. No, to se zadzwoniłem. Stacjonarką to sobie...
Wyjdź. O! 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 Okej, to była sól. Nie powinienem w to grać. To było przerażające. Dosyć ciekawy horror, taki króciutki. I powiedziałbym, że nie spodziewałbym się. Szczerze bym się nie spodziewał takiej szybkiej akcji. Jakby myślałem, że wyjdziemy i będziemy kontynuować. Patrząc na gameplaye, no to niektóre trwały po 20-30 minut, więc nie wiem, jakim cudem tak szybko się to skończyło. No ale cóż, no nie będę tego komentował. Tak czy siak, jeżeli chodzi o ten horror, był ciekawy. Nic więcej nie mogę powiedzieć. Był ciekawy, był ok. To był jeden z dwóch horrorów chyba na tym kanale, gdzie faktycznie się przestraszyłem i trzymał mnie w, tak powiem, niepewności. Ale to jest oczywiście tani horror, można tak powiedzieć. Nawet nie, to chyba było klasy B, czy coś takiego. No, nie będę się nad tym nie będę nad tym rozmyślał, gdyż po prostu się nie znam. Ale to był dosyć tani jumpscare, które działają na mnie niestety. I w sumie nic więcej, ale czego się spodziewać od małego tytułu? Tak czy siak, niemniej jednak był to całkiem ciekawy tytuł. No tak czy siak, dziękuję wam, kochani, za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobał ten krótki horror. No i co? Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Cześć.